Witam Cię serdecznie już w trzeciej odsłonie Bamboszach ze Strefy Komfortu. Mam nadzieję, że obejrzałeś pierwszy odcinek, w którym opowiadałam o strefie komfortu. Przyjrzeliśmy się jej troszeczkę. W drugim odcinku wczoraj mówiłam o strażnikach, czyli o tym systemie alarmowym, który chroni nas przed podejmowaniem działań, a nawet jeżeli działamy, podejmujemy jakieś kroki, no to nie ukrywajmy, dosyć mocno nam to uprzykrza i utrudnia podejmowanie danego działania. Dzisiaj, jak zapowiadałam wczoraj, chciałabym Cię zacząć przekonywać troszeczkę, albo zwrócić Twoją uwagę, ewentualnie tak, zwrócić uwagę na to, dlaczego w ogóle warto stawiać czoła i działać pomimo tak ciężkiej i żmudnej pracy strażników, pomimo przekonań, pomimo strachu przed porażką, przed niepowodzeniem, przed ośmieszeniem się, zacząć podejmować kroki z tego naszego bezpiecznego ogródka i działać. Oczywiście przypominam, że mówię to o obszarach, które stanowią dla Ciebie strefę komfortu. Nie mówię o tych dziedzinach i obszarach, w których działasz jak harpagan, tak? Mówię o tym, które jednak gdzieś tam są takim delikatnym miejscem, z którego trudno jest wyścibić swój nosek. Pozwól, że tak samo jak wczoraj, dzisiaj będę się wspomagać notatkami na komputerze, gdyż mam 15 argumentów, które przemawiają, 15, które przemawiają za tym, żeby jednak przekraczać strefę komfortu, żeby podejmować działanie i które wzięłam z mojego własnego doświadczenia. Pierwsze. Tylko za strefą komfortu jest możliwość rozwoju. Strefą komfortu. Powtarzam, gdyż złapałam się na tym, iż w poprzednich filmikach często zamiast strefa komfortu mówiłam strefa rozwoju. Za to z góry przepraszam, jest to moja niedoskonałość, nad którą pracuję, którą pewnie mój wewnętrzny krytyk by wziął i wyciągnął. Strach przed negatywną oceną również by poparł, że wiesz co, to jednak nie mów, jak się przejęzyczasz. Ale tak, ja często używam określenia strefa rozwoju, rzadko używam strefa komfortu, dlatego też owa zamiana się pojawiła. To wcale nie jest dlatego, że serdecznie zapraszam na strefę rozwoju, coaching i mentoring. Taki żarcik, ale całkiem poważny, ale żarcik. Powód numer 2. Stawianie czoła nieznanemu buduje naszą pewność siebie, poczucie własnej wartości, skuteczności i sprawczości. Bo skąd wiesz, czy dasz radę, czy nie dasz rady, jak tego nie zweryfikujesz? Skąd wiesz, na ile cię stać, jeżeli tego nie sprawdzisz?
Trzeci powód. Wychodząc ze strefy komfortu, budujesz zaufanie do siebie, bo wiesz, że sobie poradzisz. Tak? Jeżeli przekraczasz granice, stawiasz czoło niebezpieczeństwu i przetrwałaś, to wiesz, że za każdym innym razem też przetrwasz. To jest właśnie budowanie zaufania do siebie. Ja wiem, że ja sobie poradzę. Czwarty powód. Dajemy się poznać, mamy możliwości, aby do poznania dużo różnych ciekawych ludzi, no bo ludzie tak naprawdę są nieraz na zewnątrz. Piąte, za każdym razem wychodząc poza znane nam progi, zwiększamy swoją bezpieczną przestrzeń. Wbrew pozorom, im częściej wychodzimy poza strefę komfortu, tym ją zwiększamy. Tak? Bo jeżeli już podjąłeś jakieś działanie, wykonałaś jakiś ruch, zrobiłaś coś, to już wiesz, co tam jest, więc de facto jest to twoją strefą komfortu. U mnie kiedyś wyjściem poza strefę komfortu było udostępnić coś na Facebooku, dać posta, napisać jakiś tekst. Teraz to już są moje działania właśnie w strefie komfortu i czuję się tu bardzo wygodnie, bardzo dobrze i bezpiecznie. Moja strefa komfortu się zwiększyła, ale właśnie dlatego, że ją się przekroczyło. Szóste, kiedy nic nie robisz, nic nie zmieniasz. Nie masz szans, aby sobie coś poprawić. Tak, to jest taka troszeczkę uderzenie do przysłowia, które brzmiało bodajże, że lepiej znany wróg niż nieznany przyjaciel. Kolejny argument. Poza strefą komfortu możesz dowiedzieć się o sobie więcej, dostrzec własne zasoby, których nie jesteś w stanie dostrzec, będąc w niej. Kolejny argument. Tylko tam masz okazję uczyć się od innych, weryfikując swój rozwój. To był punkt ósmy. Dziewiąty. Im dalej idziesz, tym mocniejsze stają się twoje skrzydła. Taka jest prawda. Im więcej dajesz, im bardziej się narażasz, im bardziej poznajesz siebie, tym bardziej sobie ufasz, tym twoje te mentalne skrzydełka robią się silniejsze, robią się mocniejsze. Kolejny argument to jest uczysz się stawiać czoła trudnościom, a nie przed nimi uciekać. Tak? Wychodząc ze strefy komfortu stawiasz czoła. A stawiając czoła uczysz się jednak brać przed siebie, brać w gardę to, z czym musisz się zmierzyć. To jest taki nawyk nieuciekania, tak? Będąc w strefie komfortu często uciekamy przed czymś, a podejmując działanie, to stawiamy temu czoła. Uczymy się tego.
11. Stajesz się aktywnym uczestnikiem własnego życia, a nie tylko biernym jego odbiorcą. Kolejne, bierzesz odpowiedzialność za swoje życie, działanie i niedziałanie, bo pamiętajmy, że odpowiedzialność i konsekwencje mamy nie tylko z działań, ale i również kiedy nic nie robimy. To też niesie za sobą pewnego rodzaju konsekwencje. Czujesz, że to ty decydujesz za siebie, a nie pozwalasz innym kierowania swoim życiem. Kierowania innym, czyli często właśnie owym strażnikom. Często one kierują twoim życiem, nie pozwalając ci iść do przodu. Wyrabiasz w sobie nawyk działania, przekraczania strefy komfortu, za każdym razem staje się to łatwiejsze. To jest po części to, co już wcześniej mówiłam. Wyobraź sobie, że wychodzenie ze strefy komfortu to jest tak jak wychodzenie z domu. Pierwsze wychodzisz z łóżka, wychodzisz z pokoju, wychodzisz z mieszkania, wychodzisz z ganku i wychodzisz z ogródka. To są takie strefy. Im częściej się wychodzi, tym to wychodzenie staje się łatwiejsze, tak? No bo już kilka razy wyszłam ze strefy komfortu, podjęłam jakieś niewygodne działanie, więc już wiem, z czym to się liczy, wiem, co to jest, wiem, z czym to się je, wiem, co się w mojej głowie odezwie i wiem, jak się mam zachować, żeby to sobie ułatwić. Kolejne, zdobywasz nowe umiejętności, doświadczasz i poznajesz nowe rzeczy oraz inne punkty widzenia. No tak, no bo perspektywa się jednak zwiększa i masz możliwość zdystansowania się do wielu kwestii. Wychodząc z tego własnego krzesełka, wychodząc z strefy komfortu, stajesz dalej, poznajesz nowych ludzi, poznajesz nowe możliwości, poznajesz bardziej siebie i dzięki temu można nabrać większego dystansu. Mówiłam, że będzie krótko, zwięźle i na temat. Ciekawa jestem, jakie Ty masz argumenty przemawiające za tym, że jeżeli wychodzenie ze strefy komfortu jest dla Ciebie proste, że jest to proste i argumenty, dla których warto przekraczać strefę komfortu, pomimo że jest to dla Ciebie trudne. Oczywiście serdecznie zachęcam Cię do komunikowania owego zadania albo wersji kciuka w górę, kiedy nie masz jeszcze gotowości do tego, aby podzielić się w formie zdania, ewentualnie w formie komentarzu, gdzie udzielisz odpowiedzi na to pytanie. Ufam głęboko, że po tych trzech, dwóch filmikach już tych kciuczków będzie troszeczkę mniej, a troszeczkę więcej komentarzy. Tutaj nie ma złych odpowiedzi. Tutaj zawsze są dobre odpowiedzi. Tutaj nikt Cię nie skrytykuje, nie oceni. A jeżeli już, to wykorzystam możliwość moje <clears throat> moce sprawcze i taką osobę usunę. Także spokojnie.
Żeby nie było, odpowiem Ci teraz na to pytanie, co ja uważam, że jest największym powodem, dla którego warto mimo wszystko stawiać czoła i wychodzić ze strefy komfortu, narażać się na te nieprzyjemne doświadczenia, nieprzyjemne rzeczy, bo one są budujące. Tak naprawdę te 15 argumentów, bo nie wiem, czy to powiedziałam, są moimi własnymi argumentami. Dlatego wszystko, co tutaj jest, ja wzięłam z siebie. Które uważam najbardziej wartościowe i ważne? Wszystkie 15. Które odegrały w moim życiu największą rolę, to przede wszystkim to, że im częściej wychodziłam, im bardziej się narażałam, im bardziej często konfrontowałam się z tym, co moi strażnicy mówili, tym wychodzenie ze strefy komfortu zrobiło się łatwiejsze. Ich głos, umiejętność pracy z nimi, odpowiedniego rozmawiania z nimi, czy nakładania im bamboszy sprawiło, że tak, oni dalej pełnią swoją funkcję, dalej chcą mnie chronić, ale ja działam mimo wszystko. Zaczęli już pomału, zaczynają pracować na moją korzyść. Jak to zrobić? Dowiesz się jutro. Ale to jest właśnie to, że <clears throat> największy argument, największa wartość wychodzenia ze strefy komfortu to przede wszystkim to, że im częściej z niej wychodzisz, tym wychodzenie robi się łatwiejsze. Ja pamiętam, jak w zeszłym roku zaczęłam chodzić na zajęcia z jiu-jitsu. Tak, to było dla mnie bardzo dużym wyjściem ze strefy komfortu. W tym roku postanowiłam zapisać się na tańce, więc znowu wchodziłam w nową już ukształtowaną grupę. Przyznam szczerze, przyszło mi to z dużo większą łatwością niż w zeszłym roku, a wiem, że gdyby wcześniej nie przepracowała, gdybym wcześniej nie weszła właśnie w dany sport, to dzisiaj przerabiałabym w głowie to, co przerabiałam w zeszłym roku. A że przerabiałam to w zeszłym roku, to w tym roku już nie musiałam. Także reasumując, im częściej wychodzi się ze strefy komfortu, tym to wychodzenie robi się łatwiejsze. Tym strażnicy robią się troszeczkę bardziej ciszsi. Nie są już tacy głośni. Kolejna rzecz, co mi dało wyjście ze strefy komfortu, poznanie dużo ciekawych ludzi, dowiedzenia się o sobie. Tak naprawdę nie byłabym tu, gdzie jestem teraz. No to chyba na tyle. Nie wiem, czy odpowiedziałam dosyć konkretnie na to pytanie, ale załóżmy, że tak.
Dowiem się o tym w komentarzu. Dziękuję Wam ślicznie za poświęcony czas i uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do tego, żebyś pozostała ze mną jeszcze jutro i pojutrze. Tak? Bo z czasem te wszystkie punkty zaczną się układać. W podsumowaniu te wszystkie elementy zostaną połączone i one nabiorą wartości. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Cię dzisiaj, że wyciągłaś coś od siebie. Z mojej strony to tyle. Uprzedzam, że dzisiejszy filmik może być jednym z krótszych. Życzę Ci cudownego dnia. Czekam na kciuki w górę, w komentarzu, na komentarze, odpowiedzi na zadanie, co Tobie daje wartość, co Ciebie motywuje do przekraczania strefy komfortu albo co najczęściej wpływa na to, że przekraczasz swoją strefę komfortu. Widzimy się już jutro. W jutrzejszym odcinku opowiem Ci, w jaki sposób wziąć i pracować ze strażnikami, aby ich narzędzia już nie były takie skuteczne. Widzimy się jutro. Życzę Ci cudownego dnia, pomyślności. Do zobaczenia.